Siemano, z tej strony Wini. Witam was w dwudziestym szóstym odcinku Ciekawostek, w którym jak zwykle zobaczycie sześć ciekawostek z numerkami sto czterdzieści pięć do sto pięćdziesiąt. Nie wiem, czy ktoś z was zauważył, ale mija już prawie pół roku od pierwszego odcinka ciekawostek. No i muszę przyznać, że już to całkiem szybko zleciało. No ale niestety ubiegający czas działa na moją niekorzyść i na wstępie odpowiem wam na ważne pytanie, które dość często ostatnio się pojawia i poświęcę temu tem- tematowi cały wstęp odcinka. Jak ktoś tego nie chce słuchać, to proszę bardzo, w opisie macie pominięcie wstępu, żebyście po prostu nie narzekali na moje pieprzenie na początku. No a jak chcecie się dowiecie, dowiedzieć coś na ten temat, no to słuchajcie dalej. Ostatnio dostałem wiadomość od pewnego widza, może przeczyta-, przeczytam treść tej wiadomości. Cześć Wini, chciałem się dowiedzieć, jak długo będą trwały, będą nagrywane ciekawostki. Yoji już nie nagrywa pojedynczo ciekawostek, bo zostały tylko te drobniejsze. A jak będzie z tobą? E, tak nawiasem, jakby ktoś nie wiedział, nie wiedział, to Yoji to jest inna osoba, która nagrywa ciekawostki, ale pewnie wszyscy ją znacie. E, a jeśli chodzi o pytanie, no to swoją odpowiedź podam już teraz, żeby wszyscy znali sytuację, bo tych pytań było na, tak naprawdę o wiele więcej. Ciekawostki się kończą, no i to powinno sporo osób z was zauważyć. E, przyzn-, przyznam, że ostatnio trochę mam problem z wybraniem jakichś drobnych i sensownych ciekawostek. Jak na razie jeszcze da się jakieś odcinki wycisnąć, no ale bardzo bym was prosił, żebyście już nastawiali się niestety na myślenie, że ta seria tak naprawdę już się niedługo zakończy. E, oczywiście będę się starał nagrać tych ciekawostek jak, jak najwięcej, no bo nie ukrywajmy, że dziewięćdziesiąt procent was, moich widzów, to osoby, które mnie subskrybują ze względu na ciekawostki. E, jednak spójrzcie, że minęło już pół roku, pokazałem wam sto pięćdziesiąt ciekawostek, co jest i tak naprawdę bardzo dużo. I chcę też powiedzieć, że na pewno pierwszą oznaką kończenia się serii będą coraz to większe przerwy w ciekawostkach. E, na pewno początkowo będą to dwutygodniowe przerwy między odcinkami, e, które będą się po kolejnym czasie, konkretnie nie wiem jakim, może to być miesiąc, może być to kolejne pół, e, pół roku, no ale te przerwy będą się stopniowi-, stopniowo zwiększać, nawet do jednego miesiąca. E, na pewno nie kończy się seria z pojazdami w G T A pięć, em, wręcz przeciwnie, dopiero się rozpoczęła i przyjęła, i przyjęła się na kanale podobnie jak ciekawostki, e, z czego się bardzo cieszę, że wam się tak bardzo spodobała. E, więc w tym miejscu, e, chcę się z wami umówić na pewien układ. E, jeżeli nie będzie odcinka ciekawostek w tygodniu, e, to w zamian za to dam wam odcinek pojazdów, żebyście się zbytnio nie nudzili.
Wiadomo, że to ta, też, że was to zbytnio nie zadowoli, no ale lepsze to niż nic. Jeżeli całkiem zakończy się seria z ciekawostkami, miejmy nadzieję, że to będzie jak najpóźniej, to na pewno wyjdą nowe serie z G T A pięć, które powinny wam się również spodobać. No ale z samą grą też się nie ma co oszukiwać, ona też się kiedyś zakończy, bo to jest po prostu kwestia czasu. No ale na razie jest to, jeśli chodzi o zakończenie G T A pięć, to jest na razie jeszcze daleka przyszłość. Boję się też trochę, że jak zakończą się ciekawostki, to sporo osób przestanie odwiedzać ten kanał. No ale mam nadzieję, że większość mnie polubiła i chętnie obejrzy moje inne produkcje. Mam taką, mam taką wielką nadzieję. Mogę wam już powiedzieć, że od sierpnia są całkiem fajne premiery gier, które po prostu muszę nagrać. Na kanale raczej będę pokazywał najnowsze gry, no bo wiadomo, że to co jest najnowsze będzie miało największe zainteresowanie niż gra sprzed dwóch lat, którą tak naprawdę zna każdy. E, oczywiście z biegiem czasu też będę nagrywał coraz fajniej moje produkcje, e, bo tak naprawdę to jeszcze się wyrabiam. E, moja YouTube'owa kariera, że ja to tak nazwę, e, rozpoczęła się całkiem niedawno, bo wraz z pierwszym odcinkiem ciekawostek, czyli gdzieś to było tak pół roku temu. No i porównajcie sobie jakość filmu z pierwszego odcinka do odcinków najnowszych i zwróćcie uwagę, w ilu aspektach się poprawiłem. No i tak naprawdę nadal się poprawiam, no bo największa praca jest, bo największa praca nade mną, nad sobą jest przede mną. Trochę to tak dziwnie zabrzmiało, ale chyba wiecie, o co chodzi. Dzięki ciekawostkom też bardzo szybko wyskoczyłem do góry, tego też się nie da ukryć. Niektórzy youtuberzy nagrywają dwa lata, a mają po tysiąc subskrypcji. No ja nagrywam tylko pół roku i mam już ich ponad cztery tysiące i, szyb-, i szybko, i szybko mknę do przodu. Mam nadzieję, że wszystko co jest najlepsze jest przede mną, a jednocześnie przed wami. No i koniec ciekawostek nie wpłynie na wasze zainteresowanie kanałem i nie będzie to jakaś wielka katastrofa. No ja mam na, ja mam na pewno taką nadzieję. No ale koniec tego pieprzenia, pora na ciekawostki. Na poprawę humoru, bo zakładam, że niektórym faktem kończenia się ciekawostek ten humor z lekka zepsułem, to na poprawę humoru zacznijmy jakąś pozytywną ciekawostką. Pierwsza z nich to liść, którego po kształcie chyba rozpo-, rozpozna każdy. No ale tak dla wszelkich wątpliwości nie jest to klon palmowy w formie bonsai, ani paragwajska pietruszka pięciopalczasta, tylko lekko mówiąc zestaw Happy Meal w formie liścia, no albo inaczej mówiąc jamajski przysmak. W każdym razie to, co powiedziałem, widzicie, na, e, widzicie teraz na ekranie na ścianie tego budynku, e, chyba w Portola Drive, ale mogę się mylić. E, co ciekawe, liść znika w nocy, kiedy to budynek zostanie oświetlony wewnętrznymi światłami, e, więc możemy go zobaczyć tylko przez dzień. E, druga ciekawostka to być może budowa tajnego budynku F I B pod przykrywką Max Renda. E, jesteśmy tutaj w miejscu, które odwiedzaliśmy też fabularnie podczas jednej z misji w G T A pięć.
E, Widzimy tutaj budynek, który jest w budowie. E, Może się wydawać, że to będzie jakaś drogeria Max Renda, bo w końcu widzimy tutaj baner tej firmy. E, A tak w ogóle swoją drogą to nie wiem, czy pamiętacie odcinek pierwszy, ale Max Renda to jest parodia Max Factor. E, mówiąc tak w ogóle nawiasem. E, skąd wiemy, że buduje się tutaj jakieś tajne biuro F I B? No a stąd, że jak wejdziemy do środka i od razu skręcimy w prawo, e, w szczelinie między dwoma ścianami, e, to widzimy tutaj plany budowy, na którym jak byk na środku pisze F I B. E, takie jakby logo. E, w okolicy tutaj też się nikt nie znajduje, co jest też troszeczkę dziwne, ale ciekawostka jest bardzo fajna. E, trzecia ciekawostka może was zainteresować. E, pewnie chcecie wiedzieć, jak wyglądają rodzice Michaela albo jego teściowie, no bo w sumie do końca tego stwierdzić nie możemy, ale na pewno któraś z tych rzeczy, albo teściowie, albo rodzice. E, w sypialni w domu Michaela są na szafce trzy rodzinne zdjęcia. E, zdjęcie ślubne z Amandą, e, zdjęcie rodzinne, no i zdjęcie par jakichś starszych ludzi. I właśnie ci starsi ludzie to muszą być rodzice albo Michaela, albo Amandy, no ale na sto procent nie możemy wskazać, czyi są to rodzice. Yy, próbowałem też jakoś po wyglądzie do tego dojść, ale wiele mi to tak, wiele mi to tak naprawdę nie dało. Jedno wiemy na sto procent, że są to dziadkowie dzieci Michaela, czyli Jimmy'ego i Tracy. Jest to też dowód na to, że warto szukać ciekawostek i je podsyłać, bo nawet w takich drobnych elementach mo- może się dużo kryć, tak jak to jest w tej ciekawostce. Także zachęcam was do poszukiwań, bo na pewno można coś bardzo fajnego znaleźć, coś, coś drobnego, a pod samą taką drobną rzeczą kryje się naprawdę wiele. Czwarta ciekawostka. Nią będzie mi trochę ciężko opisać tak od razu, więc opiszę ją tak jakby stopniowo. Widzicie, widzicie tutaj samolot, którym zastawiłem drogę, żeby mi te samochody, za-, samochody tutaj nie przejeżdżały. Tutaj jest taki niebieski cabrio, ale zwróćmy uwagę na ten biały samochód, ten sam co ma, co ma Franklin. No i zwróćcie uwagę na te boty i sobie i postarajcie się je zapamiętać. Jakaś babka w czarnych rozpuszczonych włosach, jakiś czarnoskór-, czarnoskóry koleś w szlafroku, on jest w szlafroku? A zresztą nieważne. No ale teraz, teraz oddalimy się kawałek dalej i zaraz tutaj powrócimy. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Tutaj jest chyba ten samochód. I od razu widzimy, że osoby, co w nim siedzą, już są całkiem inne. No ale tak dla pewności jeszcze sprawdzę tamten dalszy samochód, bo on jest taki sam. Też biały. Tutaj jest czarny, tutaj też jest cabrio. Ale sprawdźmy ten taki szarawy. O, tutaj chyba jest babka podobna do tamtej. Ale z-, zobaczymy dla pewności, czy to... Chociaż nie, ona ma czerwony strój, a tamta chyba miała niebieski.
Nie, to jednak nie są ci kolesie, te same osoby. No ale wróćmy jeszcze do tamtego, co jest na początku. Tak, bo tu było niebieskie cabrio. I to będzie ten samochód, tak, to będzie bank... Uwaga, idę! Kurde, jeszcze nie da się tutaj spokojnie chodzić, bo już trącą cię na ulicy. Tak, ale to jest ten samochód, zobaczmy. No i widzimy, że się te boty... A, tutaj jeszcze nam babka faka pokazała. No ale w każdym razie tutaj te boty się zmieniły. Babka zmieniła fryzurę, zaś facet się przebrał, nie ma już tego całego szlafroku. Całkiem inaczej się ubrał. Jest to dość fajna ciekawostka. Postawiłem tutaj też samolot, bo jak postawiłem autobus albo jakiś inny duży samochód, na przykład betoniarkę, to jak wracałem, to się po prostu kierowca respawnował w tym samochodzie, który, którym zastawiłem drogę i po prostu odjeżdżał. No i akurat nie tutaj zastawiłem samolot i tutaj akurat nie w tym samolocie mi się nikt nie zespawnował. No ale po prostu jak się oddalimy na kawałek, no to po prostu mm, świat, świat tak jakby się restartuje i po prostu zmieniają się boty, zmienia ich się, zmienia się ich wygląd, ale jest to na pewno ciekawostka i mam nadzieję, że wam się podobała. Piąta ciekawostka to nawiązanie do filmu Friday, czyli Piątek. Jest to komedia sprzed dziewiętnastu lat, idealnie pasująca w klimat Los Santos rodem z G T A San Andreas. Jeżeli nie kojarzycie tego filmu, to być może kojarzycie dość popularnego mema, którego zresztą teraz widzieliście. W tym filmie znajdował się taki dość dziwny typek. On miał przezwisko Big Worm, czyli Wielki Robak, ponieważ był trochę, że tak powiem, przy sobie. Ale posiadał też samochód typu Lowrider z charakterystycznymi felgami. I właśnie te felgi spotykamy w G T A pięć podczas tuningu. Są one w zakładce Lowrider pod nazwą Big Worm, czyli pseudo tej postaci z filmu. W rogu ekranu macie oryginalny wygląd felgi z filmu. Jeżeli filmu nie znacie, to bez problemu można go znaleźć w internecie i oglądnąć. A ostatnia ciekawostka to graffiti, które bardzo przypomina grafikę tytułową z G T A jeden. Teraz widzicie w rogu, i teraz widzicie tą grafikę w rogu ekranu. Na pewno są identyczne kolory obu grafik oraz bardzo podobna czcionka. No i to się da od razu zauważyć. Ale do tematu tej ciekawostki nic nie dodam, nic nie ujmę, dlatego oglądajcie sami.
E, to tyle ciekawostek w tym odcinku. E, mam nadzieję, że nie macie do mnie żalu o duży wstęp na początku i o kończące się ciekawostki. No ale jak to śpiewała pani Anna Jantar, nic nie może przecież wiecznie trwać. Tak wiecznie nie mogą trwać ciekawostki. E, ale mimo to zachęcam was do podsyłania ciekawostek, co wydłuży życie tej serii, tak jak to mówiłem w starszych odcinkach. E, zachęcam was również do odwiedzania mojego fanpage'a, do którego link macie w opisie. No a, znajdzie, a znajdziecie tam naprawdę dużo rzeczy. No i zachęcam też do klikania w reflinka. Sprzedałem się. E, które od tego filmu będą się pojawiać w opisach, e, oraz rejestrowania się i potwierdzania maila po kliknięciu w niego. E, to jest parę kliknięć, a dla mnie, dla mnie oraz dla was skutki będą jak najbardziej pozytywne, o których tak naprawdę nie mogę mówić, bo muszę się trzymać regulaminu i w ogóle. E, ale szczerze i otwarcie mówiąc, e, za jedną rejestrację dostaję jakąś sumę pieniędzy, e, którą wykorzystam oczywiście w mądry sposób, na pewno nie pójdzie na kraty piwa i w tym podobnych rzeczy. E, ale też nie zmuszam was do klikania w tego reflinka, bo to po prostu jest wasza dobra wola, czy to zrobicie, czy nie. E, Tyłka o to wam też nie będę truł, po prostu mówię wam o tym teraz, bo dopiero to weszło w moje plany. I po prostu zapamiętajcie moją wypowiedź na ten temat na przyszłość, jak zobaczycie podobnego linka w, albo w opisie filmu, czy to na Facebooku. E, oczywiście wszyscy klikamy w magiczny czerwony przycisk subskrybuj pod filmem, e, jak ktoś jeszcze tego nie zrobił, oraz zachęcam do komentowania filmu, no i też do łapy w górę. E, no to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że mimo tego zamieszania na wstępie i na końcu filmu, mm, odcinek wam się spodobał. E, mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już ta kamerka będzie, bo teraz jak widać jej nie ma. E, także mówię do zobaczenia, na razie.